Witajcie moi drodzy, to ja wasza wróżka Natalia, witam się z wami serdecznie i oczywiście odczytam wam horoskop na dwanaście znaków zodiaku na kolejny tydzień. Więc zaczynamy nasz horoskop. Żywioł ziemi koziorożec. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno będziesz się zastanawiał nad jakimś spotkaniem. Właśnie być może samotne koziorożce mogą właśnie w tym tygodniu spotkać miłość swojego życia i będzie się zastanawiał, czy wejść w ten związek, czy kontynuować ten związek. To jak najbardziej tak. Więc jeśli czeka Ciebie jakaś randka w tym tygodniu, to na pewno idź na tą randkę. I jeśli myślisz w starych związkach, czy dać szansę waszemu związkowi, jak najbardziej tak. Jeśli chodzi o zdrowie, to widzę, że możesz mieć jakieś problemy trochę żołądkowe i też nie lekceważ tego. Na pewno będziesz musiał skonsultować to z lekarzem. O pracę to widzę nawał pracy, dużo pracy, na pewno nie będzie ci się nudzić. Wiele z Was gdzieś też może wyjechać za pracą. No i też widzę stabilny pieniądz i nawet niektórzy z Was mogą zagrać w jakieś gry liczbowe, dlatego że coś możecie wygrać. A kartą tygodnia jest Król Pucharów, więc na pewno będziesz miał wsparcie dobrego, ciepłego mężczyzny, który no, jest serdeczny, ale też uważaj, bo ten człowiek może troszeczkę ciebie przekłamywać, także nie do końca wiesz, chociaż te kłamstwa będą niegroźne. Byk. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno czeka ciebie rywalizacja i na pewno czeka cię jakaś rozmowa poważna dotycząca uczuć waszego związku, waszych związków. Jeśli chodzi o zdrowie, to też musisz, yy, yy, musisz yy, na pewno zainwestować w siebie i zakończyć jakieś problematyczne rzeczy dotyczące twojego zdrowia. Na pewno, na pewno jakieś sprawy też możesz się dowiedzieć czegoś i coś będzie cię trochę niepokoić, ale na pewno pokonasz problem. W pracy dużo pracy, natłok pracy, także nudzić się nie będzie. A kartą tygodnia jest as denarów. To przychód dużych pieniędzy z niewiadomego źródła, spadek, wygrana. No i też w tym tygodniu pieniążków ci nie zabraknie. Panna.
Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to widzę, że czegoś nie wiesz, możesz się czegoś dowiedzieć i w waszych związkach jest nieporozumienie, więc radzę, żebyście pewne sprawy wyjaśnili i szczerze porozmawiali. Jeśli chodzi o zdrowie, to uważam, że będziesz miał dobrą wiadomość dotyczącą zdrowia, pokonanie problemów i na pewno będziesz miał wsparcie osoby, która zna się na sprawach i pomoże Ci pokonać właśnie problemy zdrowotne. W pracy też natłok pracy, ale też uważaj na osobę, która ma podwójne oblicze, żeby nie było plotek. A kartą tygodnia jest, są kochankowie. No to wybór między jednym partnerem a drugim. I też samotne panny w tym e, tygodniu mogą spotkać właśnie miłość swojego życia. Żywioł powietrza, wodnik. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to szczęśliwy związek, szczęśliwa rodzina w waszych uczuciach będzie się układać. Jeśli chodzi o zdrowie, to na pewno e, będziesz miał rozmowę e, i będziesz się musiał okazać inteligencją. Na pewno jakichś rzeczy możesz się dowiedzieć dotyczących właśnie spraw zdrowotnych. Jeśli chodzi o pracę, to troszeczkę takie ochłodzenie. Nie do końca będziesz rozumiany w otoczeniu, w pracy, ale widzę, że w perspektywie przyniesie to pozytywne zmiany. A kartą tygodnia jest dwójka buław, więc będziesz się zastanawiał, czy iść na to spotkanie, czy pójść na tą randkę, więc jak najbardziej tak, bo będzie to coś dobrego i coś korzystnego. Bliźnięta. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to będziesz taka bezsilna w jakichś sytuacjach, w których będzie się działo w waszych związkach, no i trzeba to przeczekać. W zdrowiu, co stoi w miejscu, to się cofa, więc jeśli są problemy, to weź, musisz je rozwiązać, żeby po prostu nie wróciło i nie pogorszyło się. W, w pracy, w finansach, spełnienie marzeń. Wiele z Was może też wyjechać, wyemigrować za pracą. A kartą tygodnia jest as pucharów, więc y, osoby samotne mogą poznać właśnie miłość swojego życia. No i też, y, też widzę, że y, nie powinniście nadużywać, bo co za dużo, to niezdrowo. Waga.
Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to jest transformacja, prze-, przemiana, więc jakieś złe rzeczy, niepowodzenia w waszych uczuciach, w związkach, wszystko się złe kończy, a przed wami nowy etap w życiu. Jeśli chodzi o zdrowie, to wiele pań w tym czasie może, mogą właśnie, może na świat przyjść potomstwo, jakieś szczęście. No i ogólnie pokonujecie wszystkie problemy zdrowotne. Jeśli chodzi o pracę, to też możecie mieć właśnie jakąś dobrą wiadomość, nowy początek. No i osoba, która będzie pomagała wam w tej pracy, będzie przewodniczyła. A kartą tygodnia jest dwójka pucharów, więc bardzo ciepłe, wspaniałe chwile rodzinne, miłość, szczęście w związkach. No i też możesz pójść właśnie na randkę. Wiele z Was samotnych fakt może spotkać miłość swojego życia i to coś będzie trwałego i pięknego. Żywioł ognia, baran. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno będzie coś na pustelniku. Będzie się czuł bardzo samotny. Wiele z Was może właśnie zakończyć swoje związki. Zdrowie też będzie podupadać, będą jakieś problemy i będziesz musiał szybko zadziałać. W pracy stabilizacja, przypływ finansowy i też możesz coś kupić sensownego dla domu, dla rodziny. A kartą tygodnia jest trójka pucharów, więc w wasze związki może się wkraść właśnie zdrada, trójkąt małżeński, trójkąt partnerski, ale też wiele z Was, co niektórzy mogą mieć właśnie jakieś fajne, sympatyczne spotkania w towarzystwie, jakieś towarzystwo. No i też możecie podpisać jakieś umowy, jak, coś możecie wygrać. Wygrana Was czeka. E, lew. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o lwa, to też będziesz bardzo samotny, będziesz się samotnie czuł. No i też wasze y, związki może w, by wejść takie troszeczkę ochłodzenie. Jeśli chodzi o zdrowie, to jakieś szczęście, wygranie, pokonanie problemów. W pracy walka z uczuciami, podróż jakaś, no i też przychód dużych pieniędzy. Także warto też postawić w tym tygodniu na jakieś gry liczbowe, a kartą tygodnia jest piątka mieczy, więc będziesz musiał zawalczyć o swoje sprawy, postarać się, w ten czas wszystko załatwisz i pokonasz problemy. Strzelec.
Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno e, przed Wami jest nowy początek, pokonanie jakichś problemów w związku, w partnerstwie, ale też wiele samotnych szczelców może liczyć na nową relację, na nowy związek i coś właśnie dobrego, pozytywnego. E, jeśli chodzi o zdrowie, to będziesz musiał zainwestować w siebie. No i osoby, które będą przeprowadzać jakieś zabiegi medyczne w tym tygodniu, one będą pozytywnie przeprowadzone i też jakieś transakcje finansowe, więc one będą wszystkie pozytywnie przeprowadzone. Jeśli chodzi o pracę, to stabilizacja, dopiniecie swego, co chcecie, także wszystko Wam się będzie układać. A kartą tygodnia jest trójka buław, więc jakiś wyjazd sympatyczny, jakieś sympatyczne spotkanie i na pewno osiągniesz to, co chcesz w tym tygodniu. Wszystko Ci się poukłada. Żywioł wody, rak. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to będziesz bezsilny na, w jakichś kwestiach. Na pewno ten czas trzeba przeczekać, żeby się wszystko poukładało. W zdrowiu transformacja, przemiana, na pewno złe rzeczy się zakończą z, i na pewno będzie polepszenie w zdrowiu, uzdrowienie. A w pracy wiele z Was też może zakończyć jakieś, jakąś pracę, coś się może zakończyć, ale, ale przez to powstanie coś dobrego, coś nowego. No i też karty mówią, sugerują, żebyście zagrali w jakieś gry liczbowe, bo możecie coś wygrać. A kartą tygodnia jest dziesiątka buław, więc przed Wami jest praca, ale ta praca przyniesie pozytywny zysk, także warto się poświęcić. Skorpion. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to może cię ktoś zaskoczyć. Może jakaś osoba wyznać ci jakąś miłość. Może ktoś do ciebie przyjechać, albo ty gdzieś wyruszysz w podróż, no i możesz właśnie spotkać miłość swojego życia.
W podróży. Jeśli chodzi o zdrowie, zdrowie ci będzie trochę szwankować i karty mówią, nie nadużywaj używek, bo co za dużo to niezdrowo. Zastanów się, co robisz, bo może ci zaszkodzić i możesz mieć problemy ze zdrowiem. W pracy nowy początek, dobre perspektywy, pozytywne zmiany i powinieneś spróbować tego nowego początku. A kartą tygodnia jest ósemka buław, więc czeka cię jakaś ukryta miłość, ukryty związek, jakiś ukryty romans. Ryby. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o ryby i uczucia, to na pewno w tym tygodniu może stracić głowę dla uczuć, może się zakochać, ale też w starych związkach odżyją uczucia, wspomnienia się będzie układać. W zdrowiu uważaj na serduszko, na układ krążenia. W pracy stabilność, przypływ gotówki i też jakaś pomoc, wsparcie gotówkowe. Być może możesz dostać jakąś, jakieś dofinansowanie, jakąś premię. A kartą tygodnia jest umiarkowanie, więc bardzo sympatyczny tydzień. Zaciśnijcie więzi w waszych związkach, będzie wszystko umiarkowane, spokojne i stabilne. Moi kochani, dobiegliśmy do końca naszego horoskopu tygodniowego. Żegnam się z wami serdecznie i oczywiście zapraszam was na kolejny odcinek już za tydzień. Dziękuję za uwagę.